Sorki. No szybkie to i to 80 km na godzinę jeździ. Rakietowy Wiesiek, można powiedzieć. A, jaka szkoda. Ale moje najlepsze uszkodzenia na Thumperze 8,5 tysiąca. Pięknie na bagnie. Drugie miejsce. No i zacnie, zacnie.
Także kto wie, czy to ogólnie nie są to moje rekordowe uszkodzenia prawdopodobnie World of Tanks. Jeśli chodzi o zimną wojnę, to na pewno. No i na drugiej wojnie światowej trzykrotnie przekraczałem 8000 uszkodzeń. Na pewno na Super Conquerorze, na pewno na Centurionie Actionie i na E50M. Na tych trzech pojazdach miałem przekroczone 8000 raz. No i tutaj już na pojeździe New Stars z trzeciej ery sezonu, czyli CTTB Thumper, po raz drugi przekraczam 8000, miałem wtedy 8300, teraz mam 8500 tysiąca. Dopałka do srebra 1,25, 321 tysięcy, bitewka trwała 5 minut i 5 sekund, także fajnie. Druga klasa. Rekordowe moje uszkodzenia 8,5 tysiąca, mapa bagno. Mam nadzieję, że się Wam bitewka podobała. Zachęcam bardzo serdecznie, zostawcie łapkę do góry. Jeśli jesteś nową osobą na kanale, zasubskrybuj kanał i zapraszam bardzo serdecznie na mojego Discorda. Link jest w opisie. Mapa bagno, trzecia era, pojazd sezonu Thumper. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam bardzo serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!